Tomek, zabezpieczenia, powiedz mi, z tych trackerów ta energia, to gdzie ona tutaj, którymi kablami tutaj wychodzi to?
Tymi.
Te przewody, te prze...
Przychodzi. Tymi przychodzi.
Dobra, a te przewody to ci powiem...
Tymi i złapałem się za D C. Teraz mnie ukamieniują.
Ty, ale... Ta, powiedz mi ty, ale to są te przewody, to ja ci powiem, to są takie grubaski, to one są takie wypasione, to nic cienkiego.
To są... No bo z trackera pięć, z trackera pięć kilowatów idzie dziesięć milimetrów, a z trzy osiem pięć idzie sześć milimetrów, bo tu mamy pięćdziesiąt pięć metrów, tu mamy trzydzieści pięć metrów odległości pomiędzy trackerem a falownikiem. I to tak fajnie jeszcze zrobione, żeby się coś jarało, to będę widział od razu.
Dobra, czyli szynę taką, powiedzmy, łącznik, bo to nie busbar, no to to można by było jak tam...
Tak, tak. Nie, to jest łącznik, tylko minusy z jednej strony, plusy i z jednej jeszcze oddzielone, bo to jest prąd stały.
Tak, łącznik po prostu.
Pamiętajmy, prąd stały generuje łuki, które skaczą i spalają, a tu mamy pięćset i trzysta woltów.
Fantastycznie. Tak. Dlatego mega ci powiem, super sprawa, super sprawa, że masz to na wierzchu, bo zawsze jesteś w stanie dużo wcześniej zaobserwować pewne ruchy.
Ja mam wszystkie przewody na wierzchu, tam gdzie nie muszę ich maskować, bo zawsze widzę, czy coś się nie dzieje.